W medycynie warto kierować się nauką i informacjami, które możemy zdobyć od fachowców w danej dziedzinie. Wszystkie informacje, które zobaczycie w tym filmiku, pochodzą z raportu dopuszczenia EllaOne do użycia, które znajdziecie na stronie EMA. Link znajdziecie pod tym filmikiem oraz oddamy głos fachowcowi, który wypowiedział się na Komisji Zdrowia.
Piotr Sieroszewski, jestem rzeczywiście profesorem nauk medycznych, kierownikiem Katedry i Kliniki Ginekologii i Położnictwa Uniwersytetu Medycznego w Łodzi i jednocześnie prezesem Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników.
Nie chciałbym, żeby piętnastolatka mogła sobie, będąc, nie wiem, w drugim miesiącu ciąży albo po pierwszym miesiącu ciąży, kupić tabletkę, która uszkodzi dziecko.
Nie, ale sekundkę, to nie jest...
Ostrouliprystalu hamuje wyrzut LH, czyli hamuje wyrzut hormonu luteotropowego, nie dopuszczając do owulacji. To jest jedyne działanie tej substancji.
Która może uszkodzić dziecko, jeżeli to dziecko już tam jest. I skąd taka piętnastolatka ma wiedzieć, czy jest dzień po, czy miesiąc po?
Jeżeli natomiast dochodzi do ciąży, to mamy te wiele danych, które pokazują, iż nie ma działania embriotoksycznego, czyli nie uszkadza płodu, nie ma działania teratogennego, nie wpływa na implantację i także nie ma wpływu na rozwój dalszej ciąży.
Mamy tą pigułkę, czy tam tabletkę dzień po, która może być szkodliwa dla organizmu,
Jeżeli mamy dawkę 30 mg, która jest w tejże tabletce, to musimy być świadomi, że jednorazowe podanie praktycznie nie ma wpływu zdrowotnego na organizm kobiety.
No więc ta szkodliwość dla organizmu, o której mówi pan Mentzen, to według raportu z badań nudności, ból głowy, ból w podbrzuszu czy zawroty głowy.
która nie była badana na 15-16-latkach, która według producenta nie powinna być zażywana przez ludzi poniżej 18 roku życia.
Raport EMA mówi co innego niż pan Mentzen. Tabletka dzień po była badana na grupie kobiet od 13 do 46 roku życia i co więcej, poniżej 18 roku życia rzadziej zgłaszane są działania niepożądane, o których mówiłam już wcześniej, co wskazuje, że jest po prostu lepiej tolerowana przez młodsze kobiety niż przez starsze kobiety.
I nagle polskie państwo mówi piętnastolatkom: jedzcie, możecie, nie ograniczajcie się.
No dobrze.
Jeśli chodzi o zalecenia dietetyczne, no to tutaj generalnie nic się nie zmienia. Jedzcie zdrowe, zbilansowane posiłki, odpowiednia ilość tłuszczów, witamin, białka. A co do tabletki dzień po innych farmaceutyków, to słuchajcie farmaceutów i farmaceutek, oni na co dzień doradzają Wam odnośnie tego, co powinniście przyjąć na dane dolegliwości. Tutaj również świetnie sobie poradzą. Czytajcie również ulotki. Myślę, że to naprawdę wystarczy.